Cześć, nazywam się Michał.
Ja jestem Dawid.
A ja jestem Kamil i przyszło mi prowadzić zespół projektowania design systemu w Centralnym Ośrodku Informatyki. Stoimy tu w trójkę, co nam odradzano, bo oczywiście ktoś twierdził, że to się nie uda. No ale jesteśmy i chcemy wam przedstawić, co w naszym codziennym dniu projektanta zmieniła sztuczna inteligencja. Nie jesteśmy zgodni we wszystkich kwestiach i na pewno targają nami sprzeczne emocje, ale postanowiliśmy się podzielić z wami i mieliśmy pewne problemy techniczne wczorajszego wieczoru. Nasza prezentacja nie bardzo chciała chodzić, dlatego jeżeli będziemy mieli jakieś tu problemy czy coś, to wybaczcie nam. Kim jesteśmy? Jak już wspominałem, w Centralnym Ośrodku Informatyki zajmujemy się projektowaniem design systemu, ale jednym z naszych kluczowych zadań jest też przygotowanie nowoczesnego środowiska pracy dla projektantów, w którym chcemy wykorzystywać właśnie elementy sztucznej inteligencji. Od razu chciałbym jeszcze powiedzieć, nie jesteśmy, nie czujemy się w ogóle specjalistami od sztucznej inteligencji. Jesteśmy tylko ludźmi, a do tego troszkę może leniwymi, ale jakąś taką domeną ludzi leniwych jest to, że robią więcej, tylko szukają jakichś prostszych rozwiązań na to wszystko. I pomimo krótkiego stażu poproszono nas, żebyśmy o czymś opowiedzieli dla was. I jak szukaliśmy tematu, to też jest fajna historia, którą tutaj możemy opowiedzieć. Ja chciałem mówić o wielkich rządowych design systemach, a Polska, ale to byłby pewien strzał w kolano. Dawid chciał mówić o dark patternsach, no a Misz chciał wyjąć trupa z szafy i po raz kolejny opowiadać o swojej metodyce Figma Flow. I gdy już tak czułem, że no nie zgadzamy się, nie dojdziemy nigdzie, no to stwierdziłem, że a cóż, zobaczmy, co nam powie GPT o tym wszystkim.
No i na sformułowanie jesteś specjalistą UX, będziesz mieć prelekcję na konferencji przeznaczonej dla osób związanych z UX, UI. Wymyśl interesujące tematy 30-minutowej prelekcji. Dostaliśmy ich parę. Niektóre były fajniejsze, drugie mniej fajne. Projektowanie interfejsów dla wszystkich użytkowników, niezależnie od ich umiejętności i potrzeb. Projektowanie uwzględniających różne grupy użytkowników. No, dla nas trochę nudy, bo o tym już było dużo mówione. Natomiast jeden temat, który nam zapadł, to na pewno projektowanie zorientowane na użytkownika w dobie sztucznej inteligencji. I wszyscy trochę się posiłkowaliśmy tą naszą sztuczną inteligencją. Staraliśmy się w jakiś tam sposób coś z nią działać. No i cóż, stwierdziliśmy, że to będzie dobry jednak temat.
Zażarło.
Tak.
Okej, to powiedzmy sobie chociaż na szybko, czym tak naprawdę jest sztuczna inteligencja. I oczywiście nie chodzi nam tutaj o, broń Boże, o definicję encyklopedyczną. Sztuczna inteligencja nie tworzy niczego nowego. Kopiuje i miksuje <clears throat> rzeczy wytworzone wcześniej przez człowieka. To trochę taka cyfrowa papuga, tylko bardziej zaawansowana. Taki algorytm, który wybiera coś, co prawdopodobnie może spodobać się większemu ogółowi. No i niestety dosyć często się myli.
Ale z drugiej strony, patrząc na nas, jesteśmy przecież sumą własnych doświadczeń i obserwacji, czyli to, co robimy, co tworzymy, to na 99% jest powtórzeniem i zmiksowaniem tego, co zobaczyliśmy u innych ludzi. A no więc jest pytanie, czy powinniśmy negować, że sztuczna inteligencja jest inteligencją? Takie kolejne pytanie, czy na przykład GPT przeszedłby dzisiaj test Turinga? Zostawimy was z tym pytaniem. A mówiąc o GPT, temat jest dużo szerszy. Prawdopodobnie większość z was spotkała się właśnie z GPT. Pewnie część z was wie, co to jest Midjourney. I badania Gemiusa z początku maja mówią, że około 1/3 Polaków wie, co to jest GPT. 10% aktywnie korzysta. To jest gigantyczna liczba, patrząc na to, ile mamy samych internautów na przykład. A temat jest jeszcze szerszy, bo moda na startupy związane ze sztuczną inteligencją powoduje, że co chwilę powstaje jakiś nowy.
Okej, no to żeby nie było zbyt kolorowo, no to porozmawiajmy sobie troszeczkę o zagrożeniach, które tutaj ze strony sztucznej inteligencji możemy doświadczyć i zobaczmy, w jakie pułapki możemy wpaść.
Na początku zacznijmy delikatnie i nie wiem, czy wiecie, ale utwór stworzony przez sztuczną inteligencję nie jest chroniony prawem. Generalnie taka interpretacja jest przyjęta w większości państw na świecie. No jeżeli zapytacie dlaczego, no to generalnie jest to dosyć proste wytłumaczenie. Bronimy praw ludzkich i prywatnie tak sobie myślę, że ustawodawca, który tworzył to prawo, nie był świadom, że sztuczna inteligencja tak szybko i prężnie do przodu wyruszy. Dodatkowo sztuczna inteligencja może złamać prawo, które, nie prawo, tylko generalnie dzieło, które stworzył człowiek. Zdarzały się też takie sytuacje, że sztuczna inteligencja tworzyła obrazy ze znakiem wodnym z popularnych stoków.
Ja jeszcze tylko dodam, że to się trochę zmienia i są dwa takie podmioty, Adobe Firefly i Shutterstock, które uczą się tylko na swoich repozytoriach, więc możemy powiedzieć, że nie kradną. Natomiast jeszcze nowością jest Bria, która płaci za wykorzystywanie materiałów ich twórcom. A jak jechałem na tą konferencję, to w radio jeszcze mówili bardzo ciekawy materiał o tym, że Unia Europejska chce uregulować te wszystkie prawa, więc tu pewnie możemy spodziewać się za chwilę jakiejś zmiany w tym wszystkim i może będzie lepiej.
Okej, algorytmy popełniają błędy i jesteśmy tego świadomi. Nie mają sumienia, jednocześnie brakuje im też moralności czy też zahamowań. I mam dla was taki przykład z życia wzięty. Sztuczna inteligencja, która za cel ma zniszczenie ludzkości, nazywa się Chaos GPT. Jej pierwszym krokiem było założenie konta na Twitterze i do momentu zablokowania konta zgromadziła niespełna 19 tysięcy obserwatorów. Po zablokowaniu kontynuuje swoją karierę na Telegramie i w niespełna miesiąc już ma ponad 4000 obserwatorów, więc całkiem dobrze idzie.
Warto też wspomnieć o tym, że <laughs> sztuczna inteligencja może nam bardzo łatwo namieszać w głowach i co za chwilę Dawid powie, nie będzie takiej opcji, po prostu może nam opowiedzieć historię, dzięki której sami się zniszczymy.
Nie wiem, czy znacie, mam nadzieję, że tak, popularne filmy Terminator i Matrix. W tym pierwszym sztuczna inteligencja, kto nie oglądał, to podpowiem Skynet, tworzył roboty, które miały dokończyć pewne zadanie na początku filmu, no i zniszczyć ludzkość, tak? W tym drugim filmie, czyli w Matrixie, sztuczna inteligencja potrzebowała trochę więcej bezpośredniego kontaktu, trudne słowo, żeby połączyć mózg z siecią komputerową, żeby posiąść władzę nad ludzkością. No, brzmi trochę strasznie, ale generalnie jest tak, że wystarczy trochę Czego? Tak naprawdę wystarczy, że pozna nasz język i scenariusz na katastrofę jest gotowy. O, tutaj na slajdzie widzimy czterech przystojniaków. <clears throat> Nie wiem, czy ich znacie. Generalnie to są reprezentanci szeroko pojętej
Branży IT.
Dokładnie tak, która się zajmuje sztuczną inteligencją. Pierwszy pan z lewej, Geoffrey Hinton, został ochrzczony takim ojcem chrzestnym, ochrzczony, tak, trudny jest język polski, dziełem sztucznej inteligencji. I generalnie badał ten temat i wydawało mu się, że sztuczna inteligencja będzie inteligentniejsza od człowieka za 30, może 50 lat. No, jego wyniki badań pokazały, że no, dzieje się to już i na znak protestu odszedł z Google'a. Kolejny pan, historyk, filozof z Izraela, stwierdził, że sztuczna inteligencja może pożreć naszą kulturę, wszystko, co robiliśmy tysiące lat i stworzyć tak naprawdę swoje własne spektrum, własną kulturę, własną religię.
No dobra, ale idźmy w końcu do celu, koniec tej teorii i powiedzmy sobie, jak w COI to robimy. Przede wszystkim dla nas GPT to jest dodatkowy członek zespołu. Jesteśmy jeszcze bardzo małym zespołem, ale dosyć ambitnym i bierzemy dosyć dużo na swoje barki. Więc żeby czasami nie zatonąć, bardzo się posiłkujemy GPT i jest to dla nas faktycznie członek zespołu, a nawet czasami sędzia w sporach projektowych. No ale życie projektanta składa się z nieustannego argumentowania, a pod koniec dnia czasami już brakuje tych wszystkich argumentów. I dosyć dobrą praktyką, która nam się sprawdza, to to, żeby zamiast żmudnego researchu po prostu wpisywać to w GPT. Jest to obarczone jakimś dodatkowym jeszcze researchem, ale na pewno trochę mniej czasu nam zajmuje. No, tutaj mamy fajny przykład dostępnościowy. Czy buttony w stanie disabled powinny spełniać kontrasty WCAG 2.1? Jest to dla nas też przyspieszenie naszej pracy. Praktycznie codziennie muszę odpowiadać na pytania w stylu, jak powinniśmy pracować z design systemem i tłumaczenie w próżni lub też w jakiś sposób staranie się rysowania tych diagramów codziennie, bo każdy jest troszkę inny, no, przepalałoby bardzo dużo czasu, więc bardzo często posiłkuję się właśnie też takim GPT, żeby wyjaśnić trochę szybciej i mieć taką podkładkę. Nie jest to idealne, ale sprawdza się i zawsze można na tym coś wytłumaczyć.
Na naszym firmowym Teamsie bardzo często dostajemy pytania dotyczące jakichś tam oprogramowania, jak coś zrobić i tak dalej. Praktycznie swego czasu najszybsza odpowiedź to było GPT mówi. I cóż, no, ja osobiście uważam, że taka dokumentacja techniczna czy użytkownika po prostu za jakiś czas odejdzie do lamusa, bo zdecydowanie łatwiej i prościej jest wpisać w GPT, jak coś zrobić, niż przeszukiwać Google'a czy pomoc techniczną.
Zgadza się, wujek Google przegrywa.
No i wreszcie jakiś tam punkt, który dla mnie osobiście jest najważniejszy, czyli poszerzenie kompetencji zespołu. Żaden z nas nie jest programistą, nie mamy w ogóle takiego backgroundu i no chyba nie chcemy się tu uczyć programować. Natomiast swego czasu pojawiła się u nas potrzeba napisania pluginu do Figmy, ponieważ no nie znaleźliśmy żadnego takiego, więc wklepaliśmy w GPT prompta dotyczącego tego, że chcielibyśmy otrzymać plugin, który w sekcji head dodaje nam fragment kodu, tak abyśmy mogli lepiej trackować nasze prototypy. No i cóż, nie udało się na początku, <laughs> ale jak ustawiliśmy go w odpowiedniej roli, wskazaliśmy mu bibliotekę, z której ma korzystać, no to udało się i dostaliśmy coś.
Ja ze swojej strony poprosiłem mojego znajomego programisty, który akurat specjalizuje się w pisaniu pluginów, o to, żeby nam zweryfikował ten kod i w chwilę otrzymaliśmy informację, że poza biblioteką, która jest sprzed 2 lat, kod jest bez zarzutu i będzie działał. A jest to też świetny przykład właśnie pokazania na poszerzenie swojej kompetencji, gdzie zamiast uczyć się języka programowania, wystarczy nauczyć się tylko i wyłącznie zadawać odpowiednie pytania.
I wiecie, może jeszcze nie teraz, ale ja czuję, że za jakiś czas my jako zespół design systemowy będziemy w stanie generować kod gotowych komponentów. Bardzo bym chciał przynajmniej.
Wydaje się to realne. Ok, jak już mówimy o pluginach Figmy, bardzo korzystamy z nich często. Tutaj tak na szybko Wam rzuciliśmy kilka przykładów, co u nas funkcjonuje. Mamy automatora, który automatyzuje nam mnóstwo działań. Magic Copy do generowania tekstów, Visualize do symulowania badań, o czym za chwilę powiemy, Palette do generowania, czy Person Generator, jak sama nazwa wskazuje. Są to narzędzia, które naprawdę przyspieszają nam pracę i ułatwiają życie. Ok, mój konik, flowy.
No jak wam już mówiłem, już musiał coś powiedzieć o tym swoim Figma Flow.
Ok, nie będę mówił o Figma Flow, powiem o zupełnie czymś innym. W tej metodzie największym problemem zawsze jest wygenerowanie wszystkich scenariuszy. Jest ich bardzo dużo, a trzeba żmudnie przeszukiwać makiety, wytyczne, dokumentację, przeanalizować to wszystko, rozpisać sobie, a potem jeszcze wiele razy to skorygować.
Dzisiaj robi to za mnie GPT, robi to masakrycznie szybko i mam tylko i wyłącznie dwa zadania. Jedno to jest zweryfikowanie, czy nie ma żadnych duplikatów i zbędnych scenariuszy, a drugie to zastanowienie się, jak te scenariusze ulepszyć. Okej, generowanie person to był mój chyba pierwsza komercyjna styczność z sztuczną inteligencją. Również wymagało to trochę czasu, trochę wiedzy, mnóstwo empatii. A GPT po zadaniu odpowiedniego pytania generuje nam taką personę w kilkanaście sekund i powiem szczerze, nie zdarzyło mi się, żeby ta persona nie była trafna. Jeżeli zada się odpowiednie pytanie, wynik jest niesamowicie celny. A persony potrzebują swoich awatarów. Dobrze to działa. I tu kolejna sztuczna inteligencja, Midjourney. Ja rzucę wam takie pytanie. Kto z was nie spędził kilku godzin na szukaniu grafiki, zdjęcia na stokach? Nikt nie podniósł ręki, z tego się spodziewałem. <laughs> Mnie osobiście Midjourney wykosił wszystkie stoki. Nie używam ich praktycznie. Miesiąc temu wszedłem sobie na Adobe Stock. Mam tam 100 kredytów niewykorzystanych, bo grafiki sobie generuję w locie. I coś, co mnie zaskoczyło, pierwsze wyniki, jakie dostałem na zapytanie, to były grafiki wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Adobe, taka ciekawostka, nawet jeden z pierwszych trzech filtrów zrobiło możliwość odznaczenia sobie, że nie chcemy oglądać obrazów niestworzonych ręką człowieka. <clears throat> Przepraszam. Kolejna rzecz. Najlepszym przykładem w ogóle, jak to działa, to jest ta prezentacja. W tej prezentacji praktycznie wszystkie obrazy zostały wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Kolejny case, potrzebowaliśmy tydzień temu key visuali do identyfikacji obywatela i również kilkadziesiąt obrazów zostało wygenerowanych w pół godziny i bardzo dobrze się sprawdziły. Ok, opowiedzieliśmy Wam, co robimy teraz na bieżąco, ale też chcielibyśmy się z Wami podzielić takimi rzeczami, które planujemy robić za chwilę. To zdjęcie mojej córki. Całe te wideo zostało wygenerowane na potrzeby tylko i wyłącznie tej prezentacji, ale przy okazji też stosowaliśmy takie narzędzie, które się nazywa DID i możliwość generowania awatarów tylko i wyłącznie wideo, tylko i wyłącznie na podstawie zdjęcia. Przyznam się bez bicia, zrobiłem sobie zdjęcie i chciałem ja wystąpić na tej prezentacji. Niestety moja broda pokonała sztuczną inteligencję. Potrzebowałem gładkiej twarzy, córcia stała obok, wziąłem aparat, strzeliłem fotę i taki...
Mieliż to trzeba było się ogolić.
<laughs> Drwią sobie ze starszego kolegi, jeszcze stoją po drugiej stronie, nie chcą się przyznać. I taki efekt tego wyszedł. Ja się później zacząłem zastanawiać, na Jak to wszystko powstało i doszedłem do wniosku, że praktycznie rzecz biorąc na każdym etapie wygenerowania tego filmu brała udział sztuczna inteligencja. A nie wiem, czy wiecie, jak robicie zdjęcie, to zdjęcie w naszych telefonach jest poprawiane przez sztuczną inteligencję. A kolejny krok, jaki ja zrobiłem, to było wyszparowanie zdjęcia. Nie bawiłem się w Photoshopie, wykorzystałem sztuczną inteligencję. A tekst do treści tego wideo wygenerowałem dzięki czatowi GPT. Sklonowałem swój głos. Głosu tu nie słyszymy, ale jeszcze usłyszymy. I wygenerowałem z tych wszystkich elementów ten film. My chcemy tworzyć takie tutoriale wideo prezentujące na przykład, jak projektować w Figmie, tak żeby nie było. I z mojego doświadczenia wiem, że przygotowanie 5-minutowego filmu to jest kilka godzin pracy. Natomiast z tym narzędziem jesteśmy w stanie taki film wygenerować maksymalnie w pół godziny, a jeszcze jest dodatkowa korzyść, może być w dowolnym języku.
Ja tu jeszcze dodam, że jako taki nieustanny marzyciel to mogę sobie wyobrazić, że za jakiś czas może będziemy mieli takich wirtualnych urzędników i nie będziemy musieli stać w kolejkach.
Realne, realne, ale nie wiem, czy się ucieszą z tego urzędnicy.
Dobra, ważnym fundamentem każdego projektu jest na pewno analizowanie danych i tutaj bohatersko wkracza startup z polskiego rynku, sztuczna inteligencja, która się nazywa Better Feedback. Analizuje rozmowy klientów, analizuje ankiety, podsuwa jakieś gotowe rozwiązania oraz wskazuje trendy. Więc polecamy. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest optymalizacja interfejsów. Pewnie większość z Was zna badanie z eye trackingiem w tle. Poziom wyjścia jest dosyć duży, kosztowny. Czas oczekiwania na dane zwrotne też jest dosyć długi. Więc tutaj sztuczna inteligencja bardzo dobrze nam służy, bo generalnie niczym nie różni się od tych tradycyjnych badań z respondentami. <clears throat> Poza tym sprawdziliśmy go i musicie uwierzyć nam na słowo, że to działa.
No dobra, pora na wnioski końcowe z tego wszystkiego. Słuchajcie, no my wciąż nie wiemy, czy ta sztuczna inteligencja cała to jest dla nas jako projektantów zagrożenie czy szansa. Ja jestem optymistą i jakimś marzycielem, natomiast chłopaki tutaj mają dość mieszane uczucia. Pewnie duża część z Was także ma te mieszane uczucia. Chyba jak każda rewolucja, sztuczna inteligencja przyniesie jakąś zmianę. Jedni stracą, inni zyskają, ale na razie chyba ciężko powiedzieć, czy jest to lepsze, czy gorsze dla nas, dla projektantów. Na pewno w jakiś sposób przyspiesza nasze pracę, jeżeli jej w dobry sposób z niej skorzystamy. I kluczowymi rzeczami, które nam się sprawdziły i do czego doszliśmy, to na pewno określenie roli.
kim ma być nasza sztuczna inteligencja. Na pewno precyzyjne zapytanie, co chcemy otrzymać i dodanie do tego zmiennych dotyczących efektu, jaki chcemy otrzymać. No i nie poddawanie się w tym wszystkim i próba jakiegoś nauczenia się, jak ona działa i jakie te zapytania możemy dawać. Abstrahując jednak od jakiejś filozofii i moralności, Misz, poproszę kolejny slajd, <laughs> to jakbyśmy nie korzystali z niej, to daje nam więcej czasu na skupienie się na innych po prostu rzeczach. I nie ma co ukrywać, pomaga też zminimalizować jakieś wypalenie zawodowe poprzez żmudne prace. No i pozwala nam przez to zwiększyć jakieś relacje i też kompetencje własne.
To na koniec złagodzę te wszystkie zagrożenia i powiem wam, że możecie spać spokojnie, bo żeby sztuczna inteligencja zabrała nam pracę, to wiecie, najpierw nasi klienci muszą wiedzieć, co chcą, no i generalnie jak o to zapytać.
Ja dodam ze swojej strony, że nawet jeszcze większym wyzwaniem jest nie dowiedzieć się, co chcą klienci, ale czego tak naprawdę potrzebują. Bo zdarza się tak, że klienci do nas przychodzą z rozwiązaniem, a nie z problemem, albo w trakcie prac nad projektem okazuje się, że problem leży zupełnie gdzieś indziej, albo zmieniają się cele. I ja sobie nie wyobrażam, że sztuczna inteligencja, rozmawiając z potencjalnym klientem, dostrzeże to, że nie w jego pytaniu leży problem, tylko zupełnie gdzieś indziej. No i na koniec chcielibyśmy Wam zrobić taki przykład, jak wykorzystujemy w COI sztuczną inteligencję, może troszkę z przymrużeniem oka i też taki przykład, jak można go wykorzystać, ją wykorzystać w nie do końca czystych celach.
Dziękuję panowie za wystąpienie, tak dobra prezentacja bez echa nie przejdzie. Jeszcze dziś zatwierdzę dla was nagrody finansowe.
I może głos jeszcze nie jest ten i za chwilę będzie można generować po polsku teksty, ale jesteśmy już blisko.
Tomek, trzymamy Cię za słowo.
<laughs> Czekam. <laughs> Słuchajcie, no dziękujemy wam bardzo.